Dobra, nagram trochę, jak jadę pociągiem. To jest trochę chyba za jasno, powinienem przy innych ustawieniach nagrać Polskę. Tylko mam kartę sto dwadzieścia osiem gigabajtów, to się powinno nagrać dobrze. Ach kurde, musiał się pojawić ta przegroda metalowa. Trzeba Polskę nagrać na pamiątkę. Trochę za jasno, muszę zmienić, moi drodzy, ustawienie. Bo mi się wydaje, że może być na kompie za jasno. Jakieś tory. Tam pociąg jedzie do Ustki, moi drodzy. Także przed nim kawał drogi. Muszę mieć jakąś pamiątkę z Polski. Muszę nagrać dalszą część wideo, bo mi się wydaje, że jest ono trochę za jasne.